Dzień dobry Państwu, witam Państwa wróżka Ada w horoskopie na sierpień 2020 dla znaku Raka, dla osób urodzonych pod znakiem Raka. Znak Raka jest we władaniu żywiołu wody. Ten żywioł odpowiada kolorowi czy dworowi kielichów w kartach tarota. I jest to żywioł, który mówi o dużej emocjonalności osób urodzonych w tym znaku, o takiej dużej empatii, o bardzo dużej wrażliwości, również o potrzebie opiekowania się innymi. Także jest to taki bardzo, bardzo wrażliwie emocjonalny znak zodiaku. Zobaczymy, co dla raka przyniesie sierpień 2020 roku. W sferze uczuciowej, w sferze uczuciowej, w sferze finansów. Może jeszcze troszeczkę przesunę, żeby wszystko było dokładnie widać, tak? Mam nadzieję, że teraz dobrze widać. Czyli mamy tutaj sferę finansów oraz sfera zdarzeń, wydarzeń. I jeżeli chodzi o kartę z przełożenia, jest to ósemka kielichów. Ósemka kielichów to jest taka karta, która właśnie mówi o takiej sytuacji, opowiada o takiej sytuacji, która każe nam ze względów emocjonalnych odejść od tego, co do tej pory robiliśmy, czy czym się zajmowaliśmy. Nawet być może będzie związane z jakimiś relacjami, ale jest to energia taka, która mówi, że trzeba porzucić to, To, czemu do tej pory może nie hołdowaliśmy, ale to, co tkwiło w naszych emocjach i te emocje gdzieś tam nam wskazują to, że jakiś etap się skończył, że coś tutaj gdzieś wymaga zmiany, nawet takiej, która będzie bolała, ale takie zmiany, która przyniesie dla nas korzyść. I co mamy tutaj w sferze emocji? W sferze emocji mamy kartę maga, dwójki kielichów, pazia kielichów i trójkę mieczy. Także trochę takiego i uczuć, i rzeczywiście takiej emocjonalności, ale też trochę konieczności bardziej racjonalnego spojrzenia na tę sferę w sierpniu dla raków. Mag, jeżeli chodzi o sprawy takie emocjonalne, o relacje emocjonalne, mówi o bardzo dużej takiej pewności siebie, takim bogactwie, o tym, że osoba, która będzie rozpoczynała sierpień, będzie miała bardzo dużo atutów w swoim ręku i to takich nie tylko związanych ze sferą uczuciową, czyli nie tylko to będą jakieś pozytywne emocje, ale również inne przymioty tej osoby, inne umiejętności, zdolności do budowania dobrego, bardzo przyjaznego związku, bardzo takiego czułego, nasyconego partnerstwem. Czyli początek, pierwsze 2 tygodnie sierpnia dla raka, dla osób spod znaku raka, zapowiadają się niezwykle, niezwykle dobrze w sferze uczuciowej. Taka tutaj panuje atmosfera i stałości, i bardzo dużego zadowolenia, poczucia szczęścia. Tym bardziej, że w kolejnym tygodniu mamy tutaj kartę Pazia Kielichów, który mówi nam o takiej atmosferze młodości w związku, młodości takiej emocjonalnej. Więc może tu jest taka historia, że poznamy kogoś, czy jesteśmy z kimś w relacji Czujemy się bardzo dobrze, ale to jest na tyle jakieś młode, nowe uczucie, młoda relacja, która jeszcze się nie zdążyła dobrze skrystalizować, że w kolejnym, czyli ostatnim tygodniu sierpnia trzeba będzie dokonać jakiegoś wyboru. Na przykład, czy kontynuować tę relację, czy nie. Czy to jest właściwa osoba, czy nie. Nie znaczy to, że karta ta zwiastuje koniec czy rozpad takiej relacji, ale mówi o tym, że w ostatnim tygodniu sierpnia osoby spod znaku raka będą się zastanawiały nad tą relacją, która jest pod takim kątem, czy ona mi odpowiada, czy trzeba coś zmienić, czy poprawić. I tego właśnie ta karta dotyczy. Może być jeszcze tego typu sytuacja, że na przykład dla osób, które są już w związkach partnerskich, w związkach małżeńskich, nastąpi tutaj w sierpniu, zwłaszcza w tym trzecim tygodniu, jakieś odnowienie tej relacji, odświeżenie tych uczuć. Może to będzie związane powiedzmy z jakimś urlopowym wyjazdem i bardzo dobra relacja, która jest, ale ona jeszcze ulegnie takiemu odświeżeniu. Dostaniemy jakby ponownie tutaj na tej takiej błękitnej poduszce, którą paź kielichów niesie, dostaniemy jeszcze tych emocji więcej i one będą świeże i młode i być może, jeżeli się gdzieś tam, powiedzmy, jeżeli to akurat kogoś z Państwa to dotyczy, jeżeli się powiedzmy wcześniej coś tam nie tak działo i zaczyna się w sierpniu klarować czy uspokajać, to właśnie być może wskutek tych wszystkich zdarzeń osoby spod znaku raka w ostatnim tygodniu sierpnia będą się zastanawiały właśnie na przykład nad tym, czy jednak ten związek nie jest związkiem takim, który rokuje na przyszłość. Także myślę, że w sferze uczuciowej dla raków będzie to bardzo, bardzo dobry miesiąc, zarówno pod względem emocjonalnym, jak i takim, jeżeli chodzi o plany, czy o samą strukturę tego związku, jak ten związek powinien wyglądać. Jeżeli chodzi o sferę finansów i pracy, raki dostały tutaj od tarota aż 3 karty z Arkan Wielkich. Przepraszam, 2 karty z Arkan Wielkich.
I akurat ten rozkład może trochę osoby, które to oglądają, przerażać, bo mamy tutaj kartę śmierci w pierwszym tygodniu sierpnia. Ale karta śmierci, zwłaszcza tutaj w tej talii, jest bardzo pięknie przedstawiona jako to jest karta transformacji, a nie czegoś bardzo trudnego, ponieważ tak jakby z poczwarki czy z czegoś, co musiało się i tak zakończyć, co nie miało już racji bytu w sferze pracy i finansów, odradzamy się jak ten motyl tutaj, prawda? Czyli przechodzimy transformację, przechodzimy na wyższy, <coughs> przepraszam, lepszy poziom naszego funkcjonowania. Także jeżeli jakieś relacje biznesowe, czy jeżeli jakieś sprawy związane z naszym stanowiskiem, czy jakieś sprawy dotyczące inwestycji, one w początku sierpnia będziemy widzieć, że one mają się ku końcowi, że one muszą się zmienić, to nie należy się bać tego. Dlaczego? Kolejny tydzień w związku z tą transformacją w sferze materialnej dla osób spod znaku raka może przynieść chwilową stratę. I to niekoniecznie musi być strata samych pieniędzy, to może być jakaś strata, nie wiem, związana ze zmianą miejsca pracy, czy z restrukturyzacją naszego zakładu pracy, czy jakąś zmianą w ogóle organizacyjną. Ale w kolejnym tygodniu karta pustelnika zachęca do tego, żeby zastanowić się, żeby spojrzeć w głąb siebie. Czego mnie to nauczyło? Co mi te trudne wydarzenia mogą dać? Co ja mogę z tego mieć? Czy ja chcę na przykład, jeżeli to jest związane powiedzmy z taką sytuacją, że coś tam w pracy się dzieje W znaczeniu, nie wiem, przeniesienia na jakieś inne stanowisko, czy reorganizacji w sferze pracy, w miejscu pracy, to w trzecim tygodniu jest możliwe, że osoby spod znaku raka będą się zastanawiały, czy rzeczywiście to, co ja myślę o sobie, jako o pracowniku, o biznesmenie, o osobie, która inwestuje w coś, czy to jest zgodne z tym, czego ja tak naprawdę chcę. I myślę, że te pierwsze 3 tygodnie mogą być, oczywiście nie dla wszystkich, ale mogą być dla niektórych osób spod znaku raka taką lekcją, która uczy nas zajrzenia w siebie jako osoby, które kreują tą sytuację zarówno w miejscu pracy, jak i swoją własną sytuację finansową. Może to być jeszcze taka historia, że za dużo na przykład ktoś wydaje, tak? I tutaj będzie strata jakaś finansowa i trzeba będzie przemyśleć, czy rzeczywiście ja dobrze planuję na przykład moje wydatki. Może też tak być. Ale na koniec sierpnia dobra wiadomość dla osób spod znaku raka to jest taka, że nastąpi zadowolenie. Nastąpi zadowolenie z tej sfery. Być może związane z tym, że przemyśleliśmy sobie różne sprawy, że albo że na przykład uznamy, że te wydarzenia, które się wcześniej w tych pierwszych tygodniach sierpnia potoczyły, że one tak naprawdę aż tak mocno nas nie dotknęły. Może te przemyślenia do tego nas skłonią. W każdym bądź razie karta Króla Kielichów, jeżeli chodzi o sferę finansową, mówi o tym, że odzyskamy spokój taki emocjonalny, że sytuacja będzie się wydawała nam już bezpieczna, że ona stanie się sytuacją bezpieczną. Także trochę perturbacji, trochę myślenia, ale też efekt powinien być pozytywny. I co? I teraz tak, jeżeli mamy tutaj sferę wydarzeń, to początek sierpnia prezentuje się tutaj jako bardzo dobry, bardzo udany, jeżeli chodzi o sferę finansową zwłaszcza. Ale również w innych sferach pokazuje to na taką stabilizację, na poczucie bezpieczeństwa, na czerpanie radości z obfitości świata, czy z obfitości tego, co zgromadziliśmy, czy to, co zostało nam dane w takiej czy innej sferze.
To poczucie takiej szczęśliwości będzie trwało dalej przez kolejne drugi i trzeci tydzień sierpnia dla osób spod znaku raka, bo trójka kielichów, karta trójki kielichów to jest karta zabawy, to jest karta takiego świętowania, fetowania, celebrowania. Niekoniecznie musi to być związane z jakimś konkretnym wydarzeniem, ale jest to karta po prostu dobrej zabawy, czyli w odniesieniu na przykład do tych kart, które się tutaj nam pokazały w tych poprzednich sferach, to na przykład można się zastanawiać, czy właśnie ta dobra zabawa nie spowoduje jakieś tam zubożenie, tak, nasze finansowe, ale na przykład w sferze uczuciowej to ta historia może wyglądać tak, że świetnie się bawimy i daje nam to ogromne poczucie zadowolenia, takiego szczęścia w relacjach, w związku, prawda? Także to też tak może być. Mamy tutaj w kolejnym tygodniu kartę Głupca, która jest taką kartą szczęśliwą. To jest znowu karta z Arkan Wielkich, która mówi o takim szerszym, nie tylko związanym z danym miesiącem czy z danym tygodniem kierunku w naszym życiu, bo karta Głupca jest kartą czegoś nowego. Czyli tak jak tutaj w sferze emocjonalnej mamy tutaj coś nowego, co ten paź kielichów nam daje w sferze uczuciowej, ale również czymś nowym może być sytuacja, kiedy sobie pewne rzeczy przemyślimy, tak? Więc w sferze zdarzeń i tego, co może nas spotkać, jest to karta, która mówi o początku, też o takiej ogromnej świeżości, o takiej otwartości na świat, takiej otwartości dziecka. Ta karta jest różnie przedstawiana w różnych taliach. W tej talii akurat właśnie mówi o takim, że początku coś tam gdzieś tam nam się kończy, jakieś sprawy gdzieś przestają mieć już dla nas znaczenie albo przestają działać jak należy i my po prostu jakby z czystą kartą, z czystym sercem i z otwartym umysłem gdzieś wybieramy się w dalszą naszą życiową podróż i patrzymy, co z tego wyniknie. W sferze wydarzeń na końcu pojawiła się karta kapłana na końcu miesiąca, w ostatnim jego tygodniu dla osób spod znaku raka. I karta kapłana może wskazywać na to, że zajmiemy się bardziej właśnie duchowością, czyli tak jakby tutaj pokłosie tego tygodnia w sferze finansowej, w sferze pracy, albo może to być Takie związane na przykład z koniecznością dokonania jakiegoś wyboru i ten wybór powinien być wyborem takim bardzo dobrze przemyślanym i takim, który wynika z naszych takich właśnie, nie chcę użyć, ale może to jest dobre określenie, takich moralnych priorytetów, tego, w co wierzymy, czemu ufamy na swojej drodze. Więc tutaj też jest to taka karta zamykająca miesiąc w sensie pozytywnym, takim, który mówi o domknięciu się pewnych spraw i o uzyskaniu takiego bezpieczeństwa, stabilności również na poziomie wydarzeń. Także tak się prezentuje horoskop dla osób spod znaku raka. Przepraszam, zaschło mi trochę w gardle. I jest to, <clears throat> myślę, horoskop równie ciekawy, co pozytywny, w ogólnym wydźwięku pozytywny. Także wszystkim osobom spod znaku raka życzę bardzo, bardzo udanego sierpnia. Zachęcam do tego, żeby się nie przejmować jakimiś sprawami, które gdzieś po drodze nam się wydarzą i będzie się wydawało, że to jest coś groźnego, czy coś takiego, co będzie nam towarzyszyło długo, bo raczej się na to nie zanosi, ponieważ tutaj te dwie karty w sferze wydarzeń, dwie karty z Arkan Wielkich mówią o kierunku, tak, że gdzieś tam ten kierunek tego, co do nas będzie dalej przychodziło w kolejnych tygodniach, będzie jakby nowym otwarciem w naszym życiu, czymś nowym, czymś, co będzie spełniało nasze oczekiwania pod warunkiem, że podejdziemy do tego ze spokojem i z taką dużą dozą samoświadomości, czego ja pragnę od życia, czego chcę. Jeszcze raz Państwu życzę wszystkiego dobrego. Zapraszam do subskrybowania. Osobom, które już subskrybują, bardzo dziękuję. I pozdrawiam serdecznie, życząc udanych urlopów tym osobom, które te urlopy będą wkrótce miały, a tym, którzy urlopów nie planują, czy nie będą miały w sierpniu, życzę po prostu wszystkiego dobrego.